Co prawda raz już byłem dzisiaj w pokoju prasowym, ale chciałem Wam pokazać, jak wygląda cała procedura wejścia do pokoju prasowego. Once again, I'm sorry.
Thank you.
Thank you very much. Wchodzimy przez pierwszą kontrolę. Tutaj mamy recepcję, gdzie można zapytać o różne rzeczy, dowiedzieć się czegoś, informacje. Tutaj zaraz jest szatnia. Cała przestrzeń jest dosyć duża. Dziennikarze mogą wygodnie usiąść, przynajmniej od rana. My jesteśmy tutaj jako jedni z pierwszych. A tam widzicie working roomy dla dziennikarzy. My zazwyczaj siedzimy w jedynce, zaraz tam też zajrzymy. Dziennikarze dostają od rana darmową kawę. O, tam można sobie zobaczyć, stoją dwa ekspresy, można sobie zrobić kawę. I ewentualnie mogą zjeść ciasteczka. Ciasteczka są koszmarnie słodkie, jest to bomba cukrowa i zęby odpadają po chwili. A tutaj już jest working room, gdzie siedzimy i zazwyczaj wysyłamy nasze relacje. Zobaczcie, że jest całkiem dużo, jest chyba największy z tych wszystkich. W tej chwili są tu jeszcze pustki, dlatego że my jesteśmy dosyć wcześnie. Natomiast w miarę postępu dnia robi się niestety coraz ciaśniej, coraz trudniej jest znaleźć miejsce, dlatego że naprawdę dużo redakcji tutaj się pojawia. Niektórzy siedzą na stałe, obrabiają materiały wideo, obrabiają zdjęcia. Kolejne working roomy wyglądają bardzo podobnie, dlatego nie będziemy do nich wchodzili. Ja też już chyba zakończę, żeby nie nudzić. Pozdrawiam Was serdecznie z Barcelony, mówił Jacek Filipowicz.